Cześć, tu Jaromir. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gdzie próbujemy wyeliminować tych wszystkich tutaj. Natomiast idzie nam troszeczkę jak po grudzie i muszę powiedzieć, że jest to trochę wymęczone. E, natomiast, no e, właśnie, spróbujmy jeszcze ich ogarnąć. No bo mam nadzieję, że jest tylko dwóch wrogów, a nie więcej. Nie, chyba jeszcze jeden był. Chyba jeszcze jeden był wróg, tylko nie wiem gdzie. O, tam go widzę. Nie! Tam jest, tak. Okej. Czy jeszcze przynajmniej trzech. I tam jeszcze ktoś się kręci z tyłu. Nie wiem, co to tam jest w, w oddali, ale to niestety mój skaner chyba tam nie sięga. Eee, dobra, no to musimy ich próbować tutaj ten. Moim zdaniem po prostu trzeba próbować snajperą e, po kolei ich eliminować, odchodzić, eliminować. No oni nie wychodzą poza ten teren, więc jest szansa, że jak takiego gościa tutaj wyhaczymy. Ta snajpera jest strasznie wolna do przeładowania. Pięknie. A, zwariował mi ten. A ileż on ma punktów życia? Ten tu, żeby mi nie podszedł do mnie. Dobra. Jeszcze mamy osiem strzałów.
Ale ja nie chcę.
Ostatnie cztery strzały.
Dobra, teraz to już nic nie zrobimy. Eee...
Potnijcie go!
Tamten jeszcze gość z boku jest i to jest pewien problem.
Jest mój! Jest mój!
Takie buty robicie, tak? Nie, tu nie mamy naboi, ale tu mamy dubeltówę.
Ej, szukajcie kurwy do skutku!
A, to samo zrobił, co ja chciałem zrobić. Takie kurcze robicie, tak?
Znajdziemy cię i...
Dobra, dubeltówa niewiele mu tam dała.
Nie zesraj się!
Nie zesram się, spokojnie. Jak tam stoisz jak idiotka.
Jest mój!
Takie buty robisz, tak? O kurde, <laughs> spadła na siebie. Dobre. Okej, to możemy w tym momencie... Nie, nie możemy wytwarzać. Nie, jesteśmy w trakcie bitwy, walki.
Ну давай, гнида, покажись!
Ten jest za słupem. Demolka. Czy ja jestem w stanie teraz wytwarzać? Jestem w stanie. Dobra, tyle mogę zrobić. Dobra, teraz tego trzeba jakoś tutaj ogarnąć.
Ну давай, выходи, сыкло!
Niech on podejdzie trochę dalej, bo on jest chyba yy, wręcz walczy. Tam jeszcze ktoś jest.
E, szukajcie kurwy do skutku!
Co to jest? Wrona. Nieautoryzowana inżynieria odwrotna. Dopalacze bojowe. Kurka, blaszka. Wrażliwość na ogień, elektrykę. To nie jest jakiś dron? Albo jak... A tu? Na elektrykę trzydzieści procent wrażliwość. Mamy jedno hakowanie takie, ale to bym powiedział...
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
Nie wiem, czy tu jestem w stanie trafić tak z góry. No właśnie. Z drugiej strony tamten jest trochę bardziej...
E, szukajcie kurwy do skutku!
Ten strzela. Tamten jest wręcz.
Ну давай, гнида, покажись!
Tutaj na dole... Tylko nie wiem, czy jak tam podejdę, to mnie nie zauważy, bo mógłbym granatem tam cisnąć, ale wtedy ten mnie tutaj będzie chciał, kurczę, zraszować i strzelać. Zakładam, że on nie będzie strzelał, tylko będzie starał się mnie jakąś rurką czy czymś, kurde, walnąć. trzydzieści procent a więcej obra- obrażeń od elektryczności, a my mamy zwarcie sześćdziesiąt sześć obrażeń od elektryczności razy trzy.
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
Może to trzeba zrobić? Spróbujmy. Nie, to nic nie dało.
Nie zesraj się!
Co to za ustalenie pozycji? No to mamy trochę słabą pozycję do strzału. Chociaż... Nie. Tak go nie wyhaczymy. W żaden sposób.
Kurde, jeszcze tam coś jest. Co to jest? Robot kosiarzy. Kurka blaszka, ile tego tam jest? A! Teraz byłby dobry granat, żeby tam wrzucić. Ktoś tu idzie.
Potnijcie go!
O kurde, z takim robotem to ja nie jestem w stanie walczyć. Czy on tu pójdzie? Najchętniej to bym mu granat cisnął. Może go strąci na dół. O kurde. Nie to chciałem zrobić. Za dużo chyba tego zużywam. Ah, kurde, jak tego robota tutaj. Zhakować go nie mogę, bo nie mam żadnych takich umiejętności jeszcze.
Ну давай, выходи, сыкло!
Kurde, nie dorzuciłem tym granatem w niego. O, tu jest strasznie głupia pozycja. Jakby z tamtej strony zaatakować ich.
Ej, szukajcie kurwy do skutku!
Dwóch tu idzie. Nie mam za dużo amunicji tutaj. Kurde, już się jasno zrobiło. O, to będzie trzy odcinki walki, wydaje mi się.
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
A, przyciąłem się tu. Tak, to mu nic nie zrobię. No. Tych stoi tam, tutaj. Nie mam, kurczę, tych już. Eee, snajperu. Eee, amunicji do snajpery.
Ej, szukajcie kurwy do skutku!
Boję się, że ten mnie tutaj teraz zajdzie z boku. A może i nie.
Ну давай, гнида, покажись!
Aż się przyblokowałem na tym tutaj.
Ну давай, выходи, сыкло!
Pięknie.
Bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
Pięknie. Został robot i ten tutaj na dole.
Mam nadzieję, że oni mnie tutaj nie zauważą. Dobra, przejdę sobie tu z boku, żeby być tak troszkę bezpieczniejszy. Eee, ekwipunek, plecak. Czy ja mogę wytworzyć coś? Dobra, jest. Tamten poszedł tam, robot. Z robotem będzie ciężkie przejście, ale jak tu bym załatwił po cichu, bo chyba już nie ma nikogo.
E, szukajcie kurwy do skutku!
Jakby mi się, tylko że to tak, jak ja tu zeskoczę, a tam ktoś jeszcze będzie, to mam przesrane. Krótko mówiąc.
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
No właśnie. Kurczę, ona dużo życia nie ma tak naprawdę. Tamten jest daleko.
E, szukajcie kurwy do skutku! Potnijcie go!
Nie wiem, od kogo dostałem. Dobra, tamten robot idzie. Kurde, stąd to nic nie zrobię. Wydawało mi się, że ona mniej, mniej punktów życia miała, ale kurczę, chyba jest tak, że oni się leczą też.
Proś o wsparcie ile chcesz. Dobra, koniec tego, no bo pocisków tutaj do snajpery. Kurde. A. Dobra, eurodolary mnie teraz nie interesują. Dwa odcinki, kurczę, jak się uda. Dobra. Ach, kurczę. Powszechne komponenty. Dobra, muszę coś roztegować, bo po prostu nie to. Eee, plecak. Trudno się mówi. To mogę zjeść. Wytwarzanie. Ten snajpera najlepiej działa, generalnie rzecz biorąc.
Ej, szukajcie kurwy do skutku!
Tu nie ma co strzelać przez ten. Eee... Tego robota bym najchętniej zdjął snajperą.
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
Tylko ona będzie tu mnie, we mnie strzelać, więc to też nie jest idealne. Dobra, robot położony.
Potnijcie go! Potnijcie go!
Dobra, cztery ostatnie naboje. Pytanie, ilu ich jest tam jeszcze? Się zestresowałem, bo po prostu dwa odcinki strzelaniny. Teraz ostrożnie, bo nie wiem, ile ich jeszcze tu może być. Radio. Co to jest to dane Z? Stos skrzyń. Zdalna aktywacja. To jeszcze tu parę rzeczy mógłbym robić. Ojej, dobra. Poprzedni odcinek był, był dłuższy, więc na tym zakończę, bo już nie mam nerwów, szczerze mówiąc, tutaj do tego. Ale wydaje mi się, że ten, że udało się tę misję zrobić. Zobaczymy, zobaczymy następnym razem. Eee, pozbieramy fanty. Mam nadzieję, że po wczytaniu gry się nie zrespawnują wrodzy, bo to by było tak jak w Dark Soulsach troszkę wkurzające. Eee, trochę było to takie wymączone z mojej strony, ale widać od razu, że poziom trudności wysoki to jest jeszcze poza, powyżej naszych, że tak powiem, możliwości. To znaczy jedynie to, że wrogowie nie wyłażą, nie ścigają nas i troszeczkę miejscami rzeczywiście się głupio zachowują, nie, nie za inteligentnie, pozwoliło nam po prostu wykorzystać te wszystkie niuanse i ich trochę tutaj ogarnąć. Znaczy, w sumie też nieźle się zachowy-, nie, nie zachowywali się zupełnie źle. No bo jakby tak popatrzeć, no to prawda jest taka, że przecież tak, jak ktoś do nas strzela, no to oni też się kryli gdzieś za zasłonami. Jeden był tu, drugi tu, trzeci tu i powiedzmy strzelali, pilnowali raz jednego wejścia, raz drugiego wejścia. To to jest dobrze zrobione. Tylko że może te teksty, które rzucali, jak już jedna osoba została, to było takie trochę może nie za fajne, ale, ale ogólnie, ogólnie jest to wyzwanie. Dobra, trzymajcie się do następnego razu. Cześć.